Widzę, czy są już widzę piąte urodziny, widzę Fortnite? Co jest? Ale jakieś krótkie te tygodnie są. Widzę, mamy nowe urodziny Fortnite'a. Zapomniałem, że są niedługo nowe urodziny Fortnite'a, już piąte. Więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku właśnie z gry Fortnite. W dzisiejszym odcinku była piąte urodziny z gry Fortnite, widzowie. Tak jest. Wstaweczka idealna mi wyszła. Komunikacja oddziału, to są jakieś nowe rzeczy tam są. Mamy nowe, widzowie, urodziny Fortnite'a, już piąte urodziny Fortnite'a, czyli 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tak jest, nie, 6 się zgodziło, nie 18, 19, 20, 21, 22. Tak jest, wszystko się zgadza. Piąte urodziny Fortnite'a, mamy mało wyzwań, ale mamy kilka fajnych wyzwań. No teraz już tak, wiecie, na początku było fajnie, bo na początku jak były urodziny Fortnite'a tak rok czyli rok, to były fajne wyzwania. Rok nie wiem jak było rok temu, ale mamy nowe urodziny gry Fortnite, mamy urodziny Fortnite'a, widzę już piąte urodziny. No jak ja się cieszę bardzo, piąte urodziny gry Fortnite, po prostu niebywałe. Piąte urodziny Fortnite'a, czas zacząć. No i cóż, dzisiaj będziemy sobie zagramy sobie się dzisiaj solo, standardowe, albo nie wiem, zobaczymy. Dzisiaj nagramy oczywiście solo, takie zwykłe solo, luźne. Po poprzednim odcinku nie zmontowałem tego odcinka poprzedniego, bo ja za dużo gadam i wiecie, o co chodzi. No nie taki odcinek niedługo zrobimy. Ale dziś to taki odcineczek solo, luźny. Ale oczywiście taki, że będziemy zabijać typów, nie będziemy lecieć na typów od razu. Bez zastanowienia się. Ja przynajmniej troszeczkę muszę troszeczkę popracować. Właśnie, bo troszeczkę straciłem formę ostatnio, ale wygrałem o dziwo gierkę, więc taka trochę beka. Ale no cóż. Tak się zdarza, że czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Zdobyłem nową parasolkę na widać widzowie, <laughs> więc no się cieszę, cieszę się bardzo. Zdobyłem nową parasolkę w grze Fortnite. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Zapomniałem, że są też piąte urodziny gry Fortnite. Nie spodziewałem się, że są już piąte urodziny Fortnite'a. No ale teraz tak się przypomniało mi się, że nawet faktycznie to są. Chociaż wydaje mi się, że to było w lipcu. No ale no zapomniałem, że to dopiero dzisiaj. Bo dokładnie 24 to wyszło Fortnite. 23 około wyszedł, nie? Gdzieś tam w połowie. Chyba 27 nawet wyszło. Więc i tak już piąte urodziny Fortnite'a są. No. Ale coś mi się to dobra, że wczytywuję treści mi wczytywuję. Ja pierdzielę, Fortnite troszeczkę jest zbugowany ostatnio. To nie pierdziel, że to tak długie, no ja pierdzielę. O kurde, łącz się! Ja pierdzielę! Jest wreszcie. Ja pierdzielę, ale głupiota z tego.
A, ja przepraszam, że te będą też koty mnie troszeczkę denerwować, powiedzcie, troszeczkę denerwują. I widzę niedługo te koty faktycznie wyniosę z mojego pokoju, bo to, co one robiły dzisiaj cały dzień, to mi, wiecie, no, że musiałem ją ciągle gdzieś na chwilę zamykać, żeby nagrać odcinek. Już próbowałem raz odcinek nagrać, ale niestety nie miałem czasu. No i będę mi się troszeczkę popracować, żeby te dziś te koty zamknąć na odcinku, bo wiecie, no, będą mi wkurzać na razie. Więc żeby hałasów wydawali na odcinkach. Więc na tym na razie to polega. Jeden hałasuje trochę i wiecie, no i będę się gdzieś tam w niedzielę, może moja mama mnie wygoni z mojego pokoju, bo nie będą siedzieć w moim pokoju, to nie? No, to nie będą siedzieć. Nie szanują właśnie, wiecie, nie szanują właśnie porządku, tak jest mi urąbany w tym piasku, że nawet by się nie chcieli wiedzieć w sumie. Znaczy by się nie chcieli wiedzieć. Ale dzisiaj wyjątkowo nagrywam tak, że takie dźwięki nie będą wam przeszkadzać mocno. No przestań tak hałasować! Kurde! Ja pierdzielę, szoruję ten piasek pierdolony, noż kurwa, nie da się żyć! Ja pierdzielę. A. I piąta urodziny Fortnite'a.
A więc paradygmat kazała dać sobie znać. Jeśli zdołamy odszyfrować wiadomości od drzewa, będziemy mogli zaszyfrować wiadomości do drzewa.
My? Ty też masz wojskowe deszyfratory zainstalowane w tym kostnym pudełku na górze?
Zbierz części dla Tosi, a ona zbuduje translator, prawda?
Dobra. Wow.
Dobra. No kurwa, nie drapcie mnie, no ja pierdolę! Kurwa! No kurwa, nie na tych kotów! Ah. Nie tych kotów dzisiaj widzę, no błagam, nie kupujcie tych kotów. Mówię wam to 1000 razy, ale nie kupujcie, naprawdę. Bo to tak kurwia człowieka, że po prostu się nie da z nimi kurwa, nie wiem, nie da się po prostu z nimi kurwa na spokojnie kurwa. I te głupie koty trzeba obcinać bez kitu, kurde, nie? Ale no nikt mi nie poleciał, ja pierdzielę! Ale głupota! Jedynie tutaj leci na odcinku, to nikt nie lata? Pierdzielę na tiltedy lecę zaraz. Dobra, ja lecę na tiltedy, pierdolę. To jest pojebane, nie będę to tak siedział tutaj tak chyba bezczynnie. O, to jest też fajne, czekaj, to może być wyzwanie. A jakie części miałem z tego zebrać? Czymś tu tak jebie widzę od tych kotów. Gdzieś tu gównem widzę wyjebie u mnie. No, nie będę się tym przejmował. Ej, widzę, nie, no nie mogę tak gry, nie, no nie mogę. Gdzieś czuję kurwa smród, ja pierdzielę! No po prostu nie da się tak siedzieć, no za te koty, za to koszanie, kurwa, no przecież no, ja pierdolę. Lecę sobie to poza odcinkiem, bo nie wiem, coś czuję jakiś smród od kotów. Dobra, będę się tym przejmował później. Leci na tiltedy. Okej.
Daj balona weźmiemy. My tak spierdalać, gościu. No gościu już ma to. No nie! Nie mogę z tego! Nie mogę z tego! Stop, szybciej na dół! No kurde nie! Ja pierdzielę! Nara, fajny odcinek, ale jaka takiego, no bym go porobił, to ja bym go porobił, już mogę puścić ten balon jednak, żebym szybciej na dół wtedy przyszedł. Dobra, zakończę się ten odcineczek, pobędę się nagrać jeszcze jeden odcinek, tak nie chcę, żeby to jeszcze troszeczkę trwał po tym odcinku, bo dzisiaj będą dwa odcinki. Idę teraz nagrać kolejny odcinek, który zobaczycie jeszcze dzisiaj. Właśnie nagrywać właśnie z trybu kreatywnego, żeby był jakiś fajny odcineczek, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!